Sponsorem programu jest producent napojów roślinnych Inka.
Dobrego dnia życzy sponsor programu. Producent klimatyzatorów Kaisai.
Sponsorem programu jest Hyundai, producent elektrycznego modelu Ioniq pięć.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Piotr Zgorzelski, wicemarszałek Sejmu. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Gorąco, bardzo gorąco.
Witam. No, cóż zrobić, ale z tych ekstremalnych porad Gazety Wyborczej, czyli włożyć głowę do zamrażalnika, <laughs> póki co nie będę korzystał, bo nie wiem, jakby to się skończyło dla mojej głowy.
<laughs> No ale takie schłodzenie, czyli też y, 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 schłodzenie głowy, ale na zasadzie uspokojenia emocji, myślę, w dzisiejszych czasach pewnie nie, wielu osobom dobrze by zrobiło.
Tak, zwłaszcza że mamy taką atmosferę polityczną, że trudno spokojnie przechodzić do porządku dziennego nad tak naprawdę początkiem kampanii wyborczej. Ja co do tego nie mam wątpliwości w żadnej mierze, skoro lider największej partii politycznej uznał, że będąc wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, ważniejsze z punktu widzenia bezpieczeństwa, tylko pytanie, czy jego jest opuszczenie tego stanowiska i zajęcie się partią, to oznacza, że rozpoczynamy kolejną fazę wojny polsko-polskiej, czyli kampanii wyborczej na dwa takty, bo o ile mam dobre informacje, które płyną z Kancelarii Sejmu, to pan prezydent póki co jest negatywnie nastawiony do tego, aby wydłużyć kadencję samorządu terytorialnego i przenieść wybory, a zatem dwa dwadzieścia trzy to może być kumulacja dwóch sekwencji wyborczych do parlamentu i do samorządu.
Mhm. Mhm.
Dlatego też pewnie Jarosław Kaczyński, powtórzę to, bo u nich słowo patriotyzm, suwerenność to są takie słowa klucze, otwierające serca e, obywateli.
Kluczem, tak.
Więc jaki to patriotyzm, kiedy niemalże wróg od, e, od naszego kraju e, nie za daleko, bomby spadają kilkaset kilometrów od Warszawy, a pan prezes zabiera manatki i przenosi się z Alei Ujazdowskich do siedziby na Nowogrodzkiej, żeby znów, i teraz uwaga, bo moim zdaniem te jego wycieczki, co prawda nieporadne, coraz bardziej nieporadne, to jest taka, taka próba, takie sądowanie, czy powtórka z rozrywki, czyli położenie osi sporu pomiędzy PiSem a resztą świata w, według podziału ideologicznego, w, według szczucia ludzi jednych na drugich i odczłowieczania, dehumanizowania tych, którzy należą do społeczności L G B T.
Mhm.
Czy to tym razem także zatrybi z punktu widzenia PiSu i dlatego te e, heheszki e, nieakceptowalne na, na spotkaniach, tak zwanych otwartych, a jakie otwarte to widzimy. E, tak, więc, więc moim zdaniem to po pierwsze, tak jak powiedziałem, jest to początek kampanii, po drugie jest to, mm, jest to teraz taki czas zbierania tematów na polaryzację.
Doskonale wiemy. Tylko dla tych, którzy PiS popierają.
Bo oczywiście ideologia stanie się tym głównym polem walki, ale myślę, że także Unia Europejska, czyli wartości, czyli tutaj sprawy dehumanizacji osób ze społeczności L G B T, tutaj pokazywanie, że Unia Europejska to jest projekt zgniły.
Mhm.
Tymczasem będę do naprawdę znudzenia powtarzał, że ten projekt cywilizacyjny, jaki się przydarzył Europie i Polsce, jest gwarantem bezpieczeństwa i rozwoju. Ja jestem pokoleniem, które chyba jest pierwszym, które nie pamięta wojny. Moi rodzice pamiętali wojnę i chciałbym, żeby moje dzieci i siódemka moich wnuków także żyła w pokoju.
Mhm.
Oczywiście tę szczepionkę na, na pokój mamy tak mocno już zaadaptowaną w naszych umysłach i organizmach, że to, co się dzieje dzisiaj za wschodnią granicą, porusza nas. Byśmy, my się tak przyzwyczailiśmy do pokoju, że tak naprawdę e, wojna została wypisana z naszego słownika pojęciowego.
Tak.
Tymczasem ona jest. Ona jest i ona może także zapukać do naszych granic. Stąd mówię, relatywizowanie naszej obecności w Unii Europejskiej, więcej, posiadanie w, w, w pakiecie większościowym partii rządzącej ugrupowania, które ewidentnie jest antyunijne i chce wyprowadzić Polskę z Unii, bo te bzdury, które opowiada Ziobro i jego koledzy o niepłaceniu składki, no to na Boga. Każdy z nas do jakiejś organizacji należał, należy lub będzie należał. Ja chociażby jestem dumny z tego, że należę w Płocku do Polskiego Związku Wędkarskiego, ale na Boga, nawet mam tam wielu znajomych i przyjaciół, ale gdybym przestał płacić składki, to by mnie po prostu z tej organizacji wyrzucili.
Mhm. To panie marszałku, bo to kilka wątków jest takich, o których chciałabym z panem porozmawiać, bo to jest tak, um, właśnie, to, to jaka narracja będzie obowiązywać odnośnie Unii Europejskiej w tej kampanii wyborczej i obecności Ziobry, bo się zastanawiam, czy do jakiegoś gdzieś tam zamrażalnika zostanie wrzucone, bo często tak bywa przy okazji jakichś takich ważnych wydarzeń, że pewne postaci znikają nagle przed wyborami. Dwa, to oczywiście to coś, to komentarze i nowy, nowy stary wróg, czyli środowisko L G B T. I trzy, odejście prezesa z rządu. No doskonale zdajemy sobie sprawę przecież, że to odejście to jest tylko formalność, bo i tak wszystkim steruje i tak o wszystkim decyduje Jarosław Kaczyński, czy zasiada tutaj w Alejach Ujazdowskich, czy zasiada na Nowogrodzkiej.
Oczywiście zgadzam się z panią redaktor.
Zmiana miejsca nie zmienia pozycji pana prezesa, jeśli chodzi o to, że jest prezesem Polski i wszystkie konstytucyjne organy są podporządkowane organowi politycznemu. Ale panie redaktor, ja jestem historykiem i lubię, że tak powiem, głębiej, że tak powiem, grzebać i powiem coś takiego. Jest Jarosław Kaczyński uczniem, studentem, a nawet pisał pracę doktorską pod okiem Stanisława Ehrlicha. To jest taki prawnik, który wymyślił ideę prymatu woli politycznej nad literą prawa. I Kaczyński, proszę zwrócić uwagę, ustawia się właśnie według tej idei. Jest prezesem partii, nie sprawuje żadnej funkcji konstytucyjnej, a więc nie powinien w myśl zapisów konstytucyjnych rządzić Polską, a jednak rządzi. No to to pokazuje, że te organy konstytucyjne są tak mu podporządkowane, tak się przedstawiciele w tych organach typu pan prezydent i pan premier boją Kaczyńskiego, boją mu się podskoczyć, że on, mając wewnątrz swojej partii tak mocny autorytet, jest w ewidentny sposób zdolny do rządzenia poza ramami konstytucji.
Mhm.
Bo on jest dzisiaj poza ramami konstytucji. Dzisiaj Polską powinien rządzić premier, bo tak wynika z konstytucji, i ma bardzo dużo uprawnień w zakresie władzy wykonawczej prezydent, ale nie prezes partii.
Mhm.
Prezes partii, o właśnie podjeżdżamy na pewną ulicę, gdzie szef partii także zasiadał w tak zwanym Białym Domu tutaj przy, przy rondzie de Gaulle'a i rządził, chociaż nie był opisany w konstytucji jako ktoś, kto rządzi. Mamy dokładnie tę samą sytuację, jeśli chodzi o tego Kaczyńskiego. Druga sprawa, pani redaktor y, powiedziała, że będą narzucone te, te dwa wątki. Moim zdaniem tak.
Mhm.
One oczywiście nie będą już tak mocno grzały jak poprzednio z jednego powodu, że co roku do systemu wyborczego, tak powiem trochę no, technokratycznie, dochodzą nowe roczniki. Nowe roczniki ludzi, którzy nie myślą już tak jak Kaczyński i jego towarzysze, tylko myślą inaczej. Chcę powiedzieć coś takiego, że Polska zmienia się. Polska zmienia się może nie tak szybko, jakby chciała lewica, ale szybciej, niż by sobie tego życzył Jarosław Kaczyński.
Mhm.
Ja wiem, bo rozmawiam z młodymi ludźmi i oni są oburzeni na tą narrację, nawet z ludźmi z otoczenia Polskiego Stronnictwa Ludowego, czyli tych, którzy chcą wyznawać poglądy konserwatywne. I oni do mnie mówią tak: panie marszałku, my się możemy nie zgadzać z e, chociażby tymi e, naszymi rodakami, którzy należą do e, społeczności L G B T. My nigdy nie pójdziemy na Paradę Równości, ale nie odbieramy im prawa, żeby oni na nią poszli.
Mhm.
Więc, więc coraz więcej jest ludzi, którzy myślą w ten sposób. I ta nienawiść Kaczyńskiego do społeczności L G B T już tak nie zatrybi, więc ona nie będzie takim paliwem jak kiedyś. Dlatego marzeniem Kaczyńskiego jest, żeby powstała na opozycji jedna wspólna lista. Bo wtedy będzie można spokojnie w tą konserwatywną część Platformy, w Polskie Stronnictwo Ludowe walić, znów nas wyzywać od tęczowych Władków, tęczowych Piotrków, prawda? Znów będziemy bohaterami w tej szczujni.
Mhm.
No ale jeszcze jest, pani redaktor, jedna rzecz, że do tego katalogu jakby wartości, czyli Unia Europejska i, i L G B T, będzie dołączony także, że tak powiem, wróg w postaci zmaterializowanego państwa, czyli kto? Niemcy.
Mhm.
Oczywiście, przecież <clears throat> ja z obowiązku oglądam wiadomości Kurskiego, więc niemalże codziennie regularny Niemiec Donald Tusk, stawiam tutaj oczywiście cudzysłów, mówi tam codziennie po niemiecku Danke für alles, für Deutschland. Tam jest codzienna lekcja nienawiści do Niemców i do samego państwa niemieckiego, no i do Donalda Tuska jako reprezentanta Niemiec. Dzisiaj szczególnie jest to łatwe do zaatakowania, ponieważ powiedzmy sobie szczerze, Niemcy przespali moment, kiedy rozpoczęła się wojna na Ukrainie. Oni byli tak mocno zakodowani na relacje z Rosją, że odkodowanie tego przy słabym kanclerzu, bo gdyby tam była jeszcze Angela Merkel, ona by szybciej to odwinęła, prawda?
Z Rosją. Mhm.
Ten kanclerz się po prostu mota, jest kiepskim kanclerzem i Niemcy po prostu tracą. Oni zbyt wiele zainwestowali od czterdziestego dziewiątego roku we wspólne relacje z Rosją i Rosja bardzo dużo w te relacje zainwestowała, dając im przewagi gospodarcze po to, żeby Niemcy zdobywały przewagi polityczne. Taka była relacja i taki był deal rosyjsko-niemiecki. Niemcy się chwalili, słyszałem to od niektórych polityków niemieckich, że oni są tymi w Europie jedynymi, którzy posiadają klucz do odkodowania duszy rosyjskiej. No to jak mają ten klucz, to niech go odkodują, albo niech najpierw tym kluczem pukną się w głowę i zaczną być po stronie europejskiej, bo tak naprawdę nie wiadomo, po której stronie Niemcy są.
No to fakt, ale zostawmy Niemcy, bo o polityce jeszcze sobie pewnie porozmawiamy w kontekście rozpoczynającego się dziś w Madrycie szczytu NATO. Chciałam wrócić do tego, co pan wcześniej powiedział, że mianowicie, że Jarosław Kaczyński wywołuje strach. Czy według pana Zbigniew Ziobro się go boi? I jeżeli on powie mu właśnie przed wyborami teraz, że musisz zejść na drugi plan, bo no bo taka, a nie inna narracja będzie obowiązywała podczas kampanii, to on na przykład posłucha, czy dalej będzie uderzał mocno w Unię Europejską to raz, no i wchodził w konsekwencji tego w jakieś konflikty chociażby z premierem Morawieckim?
Nie. Z pierwszą częścią pytania mm, e, mogę się e, nie zgodzić, bo oni grają na dwóch fortepianach.
Mhm.
Dzisiaj Zbigniew Ziobro jest Kaczyńskiemu potrzebny, żeby W myśl zasady, od czego kowal ma szczypce? No od tego, żeby sam sobie rąk nie poparzyć. Używa Ziobry do narracji antyunijnej. Sam dokładnie tak myśli jak Ziobro, ale skoro może do tego użyć Ziobry, to do tego go używa. Poza tym pozycja Ziobry w Prawie i Sprawiedliwości jest dużo mocniejsza, chociaż poza tą partią jest, niż chociażby Mateusza Morawieckiego. Do Ziobry jest taki szydłowy resentyment, bo on był blisko z panią premier Beatą Szydło. Tam jest taki, taka, ta, taka duża tęsknota za premierostwem pani Beaty Szydło. Te wszystkie koleżanki pani, pani premier, ale też te takie bardzo tradycyjne, konserwatywne jądro PiSu tęskni za tymi czasami. Morawiecki, co by nie powiedzieć, tutaj jest bardziej prounijny niż ustawa przewiduje, bo gdybyśmy dzisiaj byli, chociaż na chwilę się tak przenieśli w, w głowy elektoratu Zbigniewa Ziobry czy Konfederacji, to Morawiecki w ich mniemaniu jako premier no, najbardziej pogłębił integrację z Unią Europejską, bo uwspólnotowił dług, podatek cyfrowy zgodził się na wprowadzenie, więc generalnie Morawiecki ze swoją prounijnością w Prawie i Sprawiedliwości nie jest figurą. I to jest jakby ta odpowiedź na tą pierwszą część pytania, ale druga oczywiście, jestem gotów się z panią redaktor zgodzić, że już nieraz w PiSie chowano takie straszydła, które były potrzebne w czasie kadencji, ale na kampanię już nie.
Mhm.
Pamiętamy, że chował się Kaczyński i Ziobro, jeżeli uznają, że trzeba schować Ziobrę, to go po prostu schowają. Ale to nie zmienia faktu, że PiS był, jest i będzie antyeuropejską formacją.
Mhm. A Ziobro pojawi się na wspólnej liście Prawa i Sprawiedliwości. Spodziewa się pan tego, że tutaj jednak mimo oczywiście jakiegoś tam, nie wiem, może próby trochę straszenia, żeby, żeby jednak był bardziej pokorny, to, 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 to jednak i on sam, i, i prezes zdecydują, że no tak, możesz.
Tam wewnętrzne zaufanie, tam wewnętrzne zaufanie jest na poziomie mniej niż zero. A zatem moim zdaniem Ziobro będzie miał przygotowane listy, żeby wystartować samodzielnie w sytuacji, kiedy na ostatniej prostej Kaczyński by go chciał kiwnąć. Więc tak oni będą po prostu to ustawiali.
Mhm.
Dla Kaczyńskiego rozmontowanie Konfederacji było kluczowe, bo tym samym projekt Ziobro-Konfederacja przestał być tak bardzo dużym zagrożeniem, bo pamiętajmy, że czarny sen Kaczyńskiego to jest to, że po prawej stronie PiSu coś, może, coś może wyrosnąć. Teraz wygląda, że już nie wyrośnie, bo Konfederacja jest rozmontowana, na własne życzenie się spaliła tą prorosyjską postawą.
Paliwo antyszczepionkowe się wyczerpało, więc Konfederacja ma duże problemy. Ziobro też kalkuluje i widzi, że jeżeli jego sondaże pokazują od dwóch do czterech procent, to duże ryzyko startu i pozostania poza parlamentem, więc pewnie na listach się znajdzie, ale już nie tak komfortowo jak ostatnio.
Mhm.
Bo Kaczyński dał się wtedy trochę ograć, yy, słuchając Ziobry, że jedna osoba na liście Prawa i Sprawiedliwości z Solidarnej Polski to nie jest zagrożenie. Otóż to było zagrożenie, bo oni koncentrowali się na swoim kandydacie na liście i oni powchodzili do Sejmu i stanowią naprawdę, no, bo dzisiaj rząd polski przez to, że ma Ziobro na pokładzie, nie jest zdolny do prowadzenia polityki europejskiej. Bo jak to wygląda, pani redaktor, że my mówimy, że chcemy wprowadzić, chcemy być ambasadorami Ukrainy do wprowadzenia Unii Europejskiej, jak mamy w, we własnym łonie partie, bez których głosów nie możemy głosować prounijnych projektów. No to jest schizofrenia taka, prawda?
Mhm.
Polityczna.
Um, ma pan takie poczucie, że dzielicie Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt? Bo ja tutaj czytam, jak donosi Super Express, to oczywiście później zostało przez władze um, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt zdementowane, że um, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt nie jest w stanie zdecydować się na to, jak potencjalnie ich lista a propos właśnie wyborów miałaby wyglądać, no bo części bliżej jest do P S L-u i Jarosława Gowina, a część chciałaby, żeby opozycja była na jednej wielkiej liście.
Te materiały, które się pojawiają o podziale Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, to jest oczywiście robota PiSu.
Mhm.
Ja życzę kolegom z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt jak najlepiej. To jest projekt ideowo nam najbliższy. Na opozycji dobrze się rozmawia, więc tutaj nie damy między siebie klina wbić. Oczywiście powtórzę, to jest robota PiSu, ponieważ PiSowi zależy na tym, żeby zarówno Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L już poszły do Platformy i, i prosiły o wspólną listę, bo jedna wspólna lista to jest marzenie Kaczyńskiego, bo wtedy mamy, w, w, tak jak w Koalicji Europejskiej, łatwy do, do zaatakowania projekt, gdzie nie będzie można uzgodnić pryncypiów programowych. To jest naprawdę robota PiSu, tak samo jak różnego rodzaju informacje o sondażach Polskiego Stronnictwa Ludowego, czy też no, rozłamie w, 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 u Hołowni. Jedna wielka robota pisowska. Nie damy się w to wkręcić, robimy swoje. Partie demokratyczne na opozycji ułożą się tak do wyborów, że je wygrają i rozliczymy PiS z tego wszystkiego, co rozmontował demokrację, co złego zrobił dla Polski.
Czyli pan też nie jest zwolennikiem takiej jednej wspólnej dużej listy?
W tym momencie jest za mało danych, żeby cokolwiek mówić. Myślę, panie redaktor, że to już było tyle razy omówione, że już nie jeden doktorant mógłby z tego napisać yy, yy, doktorską pracę. Jeszcze jest trochę czasu. Nie wiemy, kiedy będą wybory, według jakiej ordynacji, bo też dochodzą różnego rodzaju informacje o yy, różnych pomysłach na zmianę ordynacji. Będą wszystkie dane. Demokratyczne partie na opozycji nie dadzą się ograć, tak jak niestety udało się to zrobić Orbanowi z partiami opozycyjnymi, które zbyt wcześnie wyskoczyły do przodu.
Mhm. Um, Szczyt NATO dzisiaj rozpoczyna się w Madrycie. Um, Biorąc pod uwagę też, co dzieje się na Ukrainie, oczywiście to jeden z głównych tematów um, poza przyjęciem Finlandii i Szwecji w struktury. I wczorajszy atak też na Ukrainie, o którym już mówiliśmy wcześniej. I też z drugiej strony zapowiedzi szefa NATO, że dużo więcej sił szybkiego reagowania na wschodniej flance NATO, czytaj także w Polsce i wokół, pojawi się. To takie działania, jakich możemy się spodziewać i o jakie zabiegamy?
Są trzy rzeczy, które z punktu widzenia Polski są najważniejsze na tym szczycie. Pierwsze to pogłębienie artykułu piątego, czyli jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Dlatego, że jesteśmy na, na najbardziej wysuniętym krajem i nam zależy, żebyśmy mogli obywatelom Polski powiedzieć, że czują się bezpiecznie, dlatego, że należą do NATO. Drugie to jest zredefiniowanie miejsca w strategii natowskiej samej Rosji. Pamiętamy, że jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy powstawała strategia Rosja, była czasami nawet uznawana jako partner w różnych działaniach. Teraz musi być zdefiniowana jako zagrożenie albo jako wróg nawet. No i trzecie, to co pani redaktor powiedziała, czyli przy, przystąpienie Szwecji i Finlandii, które będzie blokowała Turcja. No ale od tego jest dyplomacja i rozmowy kuluarowe, że tam z pewnością coś się wykluje. <clears throat> No chcę powiedzieć jedno, że y, y, idea transatlantycka, która towarzyszy Europie od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, którą sformułował <clears throat> sekretarz stanu Burns, która y, właściwie jest zdefiniowana obecnością amerykańską, zarówno polityczną, jak i wojskową w Europie, jest gwarancją tego, że w Polsce jest spokój. Zobaczmy, co by było, gdyby Polska i kraje nadbałtyckie w NATO nie były. Już myślę, tam byłyby prowokacje, wojny. Już y, próbują zaatakować państwa nad, nadbałtyckie, prawda?
Mimo wszystko, tak.
Które były republikami radzieckimi. Przecież y, powrót do imperialnej pozycji <clears throat> Rosji z Ukrainą i z, re, z republikami nadbałtyckimi to jest po prostu sen Putina. Więc my musimy naprawdę <clears throat> bardzo aktywnie działać i nie pokazywać takich upiorów, które y, są w łonie Zjednoczonej Prawicy, które dają nawet cień rysy, że my jesteśmy antyunijni i, anty, y, i antynatowscy.
Sporo zamieszania wywołał pan, jak zauważyłam, wpisem na Twitterze, że tak naprawdę w sprawie aborcji powinno być przeprowadzone referendum i dy- dyskusja gdzieś tam na nowo rozgorzała. Dlaczego do tej pory takiego referendum nie było w takim razie? Na co my czekamy?
Czekamy na to, żeby się zmieniła władza i przeprowadziła referendum. Paradoksalnie to nie Lewica, a Prawo i Sprawiedliwość zburzyło kompromis, który był gwarancją spokoju społecznego. Ja wiem, że <clears throat> ten kompromis dla wielu, <clears throat> chociażby z tego punktu widzenia, o którym mówiliśmy na początku, że dochodzą nowe roczniki, mają inne spojrzenie, być może ten kompromis już jest nieaktualny, ale on nie powinien być unieważniany doraźną chęcią politycznej e, zagrywki, tak jak zrobił to PiS rękami pani Przyłębskiej w środku, e, w środku pandemii, tylko powinno być to zorganizowane na uczciwych, e, solidnych warunkach. Pamiętajmy, że jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku Lewica chciała także przeprowadzenia referendum. I nie trafiają do mnie argumenty, że referendum nie powinno się robić w sprawach praw człowieka. No to co ma większy ciężar gatunkowy, panie redaktor? Czy referendum i wola ludu, czy dwieście trzydzieści jeden posłów kierowanych po, przesłankami politycznymi? Ja uważam, że jednak referendum uczciwie przeprowadzone, z debatą, z edukacją w tej kwestii, z, ze sformułowaniem pytań i później efekt referendum. Ja nie wiem, jaki będzie, a może będzie taki, że <clears throat> trzeba będzie yy, zaakceptować, mówię tutaj z punktu widzenia środowisk konserwatywnych, wolę narodu, że jednak <clears throat> to, co dzisiaj Lewica mówi, wygra.
Mhm.
To ja będę wtedy konsekwentny i będę uważał, że trzeba to wpisać do konstytucji, bo spokój w tej kwestii jest niezbędny.
Mhm. Um, w sobotę um, Marsz, Parada Równości się odbyła w Warszawie. Podczas weekendu mogliśmy też usłyszeć, o czym już mówiliśmy na samym początku, bardzo specyficzne wypowiedzi, kontrowersyjne, według niektórych, według niektórych szokujące, według niektórych w ogóle nie mieszczące się w głowie prezesa Kaczyńskiego. Jakie P S L ma w tej kwestii podejście do środowiska, do osób L G B T i jak bardzo na to środowisko w tej kampanii wyborczej, która już tak naprawdę się zaczyna, chcecie zwracać uwagę?
Z szacunkiem. Z szacunkiem.
Mhm.
Nie ma naszej zgody na dehumanizowanie ani osób transpłciowych, ani tych, które należą do społeczności L G B T, bo całe szczęście, że mają szansę w demokratycznym kraju zawalczyć o swoje miejsce i o swoją wrażliwość. To, co słyszeliśmy, tak jak powiedziałem, było odczłowieczanie, pozbawianie cech ludzkich. Co chcemy robić? Z pewnością mamy inne podejście do tych spraw niż Lewica, ale też dostrzegamy chociażby sprawę związków partnerskich.
Mhm.
Chcemy o tym porozmawiać. Chcemy także zastanowić się nad taką ustawą o osobie bliskiej. Czyli raczej ewolucja, raczej etapowanie i także takie wzajemne oswajanie się do tej całej sytuacji niż rewolucyjne podejście. Ale z pewnością zupełnie inne, diametralnie inne niż PiS, który dehumanizuje, ośmiesza, wyszydza, odmawia praw obywatelskich niemalże tym ludziom.
No to fakt. No dobrze, dzięki serdeczne za to spotkanie. Dużo więcej teraz właśnie z Bartem Staszewskim na ten temat sobie porozmawiamy.
Dziękuję.
Piotr Zgorzelski był razem z nami.
Dziękuję. Do widzenia.
Dzięki, miłego dnia, wszystkiego dobrego.
Dobrego dnia życzy sponsor programu. Producent klimatyzatorów Kaisai.
Sponsorem programu był producent napojów roślinnych Inka.